A, synu.
No a jakby nas nie zauważył, bo błękitna laguna się zlała z lazurowym kolorem jeziora.
A, tak, a najgorzej jak on już zbyt blisko jest, wtedy z góry i nie widać co tam pod samą.
Nie widzi. Dlatego nie ma co ryzykować.
A tam jeszcze, żeby...
No jest, jest. My tu gadu gadu, a tu, a tu jest.
No.
I to patelniak, bo ładnie walczy.
Ja myślę, że to szybko ciągnie.
Ładnie, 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 ładnie.
Trzeba e, e, cieszyć.
Cieszyć się?
Tak, tym ciągnięciem.
Dobra. Piękna walka jest. O, jak ładnie zanurkował.
No. Zataj.
Pięknie. Z głębiny. Pięknie. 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 No, oczekiwania były większe. Natomiast efekt jest taki, że no ma dwadzieścia centymetrów.
No.
I co zrobimy? Panie Sławku?